Rysiu jesteś. Nie oglądałam telewizji. Powiedz mi, jak idzie zamach stanu?
Wspaniale! Złapali haczyk. Ciągle w kółko. Mówią, piszą, dyskutują.
O prawdziwym też?
Jakim prawdziwym?
Cośmy zaczęli 10 lat temu.
Nie, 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 nie.
Co nie? W parę tygodni rozpędziliśmy Trybunał Konstytucyjny, KRS, założyliśmy taśmową wytwórnię sędziów, zainstalowaliśmy swoją szefową w Sądzie Najwyższym, w Trybunale szefa w telewizji.
Ale czekaj. Ja chciałem powiedzieć...
Kraj pokrzyczał, ale w końcu uznał, że to jest normalne. Przyzwyczaił się i to był zamach. Teraz to parodia.
Chciałem powiedzieć, że nie mówmy o tym w tej chwili, bo...
Co? A, <laughs> witam, panie Jacku.
No.
Nie wiedziałam, że pan o tej porze grasuje w kuchni.
Mogę we własnej kuchni zrobić sobie kawę?
Oczywiście. Niech pan korzysta, póki pan jest na wolności.
Co pani chce przez to powiedzieć?
Nasze młyny sprawiedliwości mielą powoli, ale dosięgną wszystkich, co wspomagali zamach stanu. Może nieudolny on był, ale
Wspomagałem w jaki sposób?
Wiedziałem, że będzie się wypierał.
propagandowo wspomagał pan od dawna wasz zamach stanu na nasz zamach stanu. Nasz był w interesie ukochanej ojczyzny, a wasz w brudnym interesie niemieckim. Więc to jest zbrodnia i będzie ukarana.
Pan Święczkowski może sobie pogadać, ale z tego nic nie wynika.
Pan nas nie docenia. Myśmy już przeszli od słów do czynów. Na przykład ta wielka budowla księdza O. Na tym położyliście łapę, ale budujemy w wielu innych miejscach.
Ośrodki telewizyjne?
Ośrodki odosobnienia. Tam wystarczyło tylko wstawić kraty w oknach. No przecież w obecnych więzieniach zabraknie miejsca. Ośrodków telewizyjnych nie trzeba budować od nowa. Ekipa telewizji Republika z placu Bankowego na Woronicza.
Może metrem.
Oszczędność gospodarowania groszem publicznym.
Tak, metrem można i będzie na Woronicza przywitana przez patriotycznych pracowników TVP. My wszędzie mamy zachowanych swoich ludzi i oni działają dyskretnie. Prokurator Ostrowski przesłuchał pierwszych świadków. No, któryś z nich wygadał, więc prokuratora zawiesili, ale są prokuratorzy, którzy już piszą akty oskarżenia. Wierni nam policjanci prowadzą rozpoznanie, którędy do Tuska i do całej reszty.
To nawet ja tego nie wiedziałem.
Bo ja to w tej chwili wymyśliłam.
Ja państwa przeproszę, nie będę brał udziału w tej rozmowie.
Dobra jesteś, bo ja umiem myśleć twórczo. Nasi tylko biorą gotowce, mają wypisane, co robili 10 lat temu i teraz wszystko to samo zarzucają Tuskowcom. Łatwizna! Łatwizna! Łatwizna.